Hejka, z tej strony ja, Norbert, a w dzisiejszym odcinku będziemy grać z moją kuzynką chyba w Blockstar Planet i przejdziemy na pewno parkour, który robiłem z widzem na odcinku. Więc i serdecznie tą osobę pozdrawiam. Poczekajcie, zastopuję na chwilę. Jak coś, nie mówcie, że Martyna jest nubem, bo ona też tak średnio też panuje granie na telefonie. Ale i też coś tam sobie zrobiła w rękę i dlatego. Ale tak, dobra. Bo ogólnie z Piotrkiem mówiliśmy jeszcze na tamtym odcinku, jak nagrywałem z Piotrkiem Blockstar Planet, że muszę zrobić taki challenge, nie zbierać kryształów. No tak pół na pół mi się podoba ten challenge, bo boję się, że zbiorę, a może ten odcinek będzie kiedy indziej, bo mam jeszcze dużo pomysłów na filmik, filmiki, a w tym jeszcze wakacje postaram się nagrywać nocowanie na trampolinie może. Może coś takiego będzie, nigdy nie wiadomo. Bo to tylko na razie gry nagrywam, ale za niedługo to się zmieni. Więc widzimy się na parkurze. Okej, więc jesteśmy na parkurze. U mnie to było jakieś 2 minuty logowanie się, a u was to nawet nie była chyba sekunda, więc tak, jest i Martyna. Już?
Jest tu jakiś klucz?
O nie, ja przepraszam, bo ciągle leszczę w tą, bo ja nie umiem tak nagrywać, że bez tego, że, bo mi najwygodniej zawsze właśnie jest,
To jest coś, czego nienawidzę.
co?
A i się skłoni.
No, kamerka mi się nie chce obrócić. No to trudno. Bo się właśnie boję znów, że mi to... A, idę na inny parkour. Widzimy się na następnym. Więc gramy w Rainbow Parkour. I to jeszcze ten parkour przejdę i następny i to już będzie koniec, bo ciągle mi czasem wywala kamerkę po prostu i się boję, że w dzisiejszym filmiku tak będzie.
Parkour.
I zapomniałeś, że to jest twój brat?
Dobra, jest ze mną jeszcze mój brat.
Czyli który ma nuba, czyli takim nubem jestem ja. Na telefonie. No nie!
Ja też.
Widzimy się, jak przejdę tam o, tutaj. Na tym czymś. Czekajcie, może da się radę.
Da się radę, bo już jestem na końcu. Aha, bo tu klucz trzeba. O nie. Już się przestraszyłam.
Udało się! Jesteśmy na unicornach! Okej, lecę dalej.
A ja na serduszkach. A ty noga pierwsza.
Dobra, ale Marta, pamiętaj, że ja to już nagrywam, co? I na następny. Bo ja się tak będę kłuć do woli. Nie wiem jak Martyna, ale przechodzimy ostatni parkour w dzisiejszym odcinku.
Nie, ja już tu przejdę, bo już jest na meta.
Martyna, przesunę.
Aha, no fajnie. Trzeba biec, trzeba, hello.
Więc szybko wyjdę sobie.
Ja się ciągle nucę jakieś piosenki. Przepraszam po raz kolejny, że mam taki głupi umysł, który się czasem lubi zepsuć. Autoobracarkę teraz poproszę. No, jest to niefajne. Chcę obrócić kamerę. Aha! Coś poszło nie tak. Więc przejdziemy ten parkour. Ojejku. Dobra, kochani. O, myślałem, że już mi się nie uda, ale się udało. Nareszcie. Internet mam po prostu najlepszy. Najlepszy z najlepszych, że tak powiem.
Ej, no bo ty już wyszłaś?
No tak, już dawno. Ja już przeszłam następny parkour.
Nie, ona chodzi, przychodzi ten sam co ty. I on już wygrał.
Bo jest króciutki.
Nie wiem, no gdzie tu trzeba iść, ale okej.
Tam jest taka dziura.
A tu?
I ostatni parkour w dzisiejszym odcinku. Twoje imię od tyłu. Nie wiem. Nie powiem wam.
Mogę?
Martyna, cicho bądź!
Barba.
Borbert.
To jest torba borba.
Piotrek, ostatni raz jestem u mnie na odcinkach. Ej, zagłosujcie, żeby on już nie był na moich odcinkach.
Zagłosuj
Właśnie nigdy, chyba że będę nagrywać odcinek, który wątpię, że z nim będę chciał nagrywać. Z moim bratem.
Na pewno jeden się pojawi.
Na pewno już jeden się pojawił.
Ale na pewno się jeszcze jeden będzie komputer.
Nawet A właśnie zrobimy gimnastyka challenge, czy jak to tam było?
Aha. Tylko mi wyzwoliłem ręce.
Bo musiałaś, Martyna, musiałaś.
Co oblewaliśmy się?
Bo musiałaś.
Nie musiała.
No właśnie, nie musiałaś.
Ja zawsze musiałam.
No ja też zawsze musiałam. Ale nie aż tak.
Ale możliwa jest dzisiaj szansa, że jeszcze coś nagramy. Nie wiem, jakiś chowany. Albo w ucieczki przed Piotrkiem.
A może przed Norbertem?
Ale aha.
Nie, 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 nie.
A może byśmy w ucieczki przed Norbertem?
A może przed Piotrkiem.
Norbertem.
Więc teraz wreszcie nie będziecie widzieć tylko gier, tylko zobaczycie nasze już twarze. Bo moją jeszcze możecie rozpoznać, bo już rzuciłem zapowiedź kanału, to było widać moją twarz. Lecz nie widzieliście jeszcze twarzy mojego brata.
I kuzynki.
I kuzynki, ale wątpię, że kuzynka będzie chciała pokazywać twarz. Bo ona zawsze tak to zasłoni se ręką. Ja ją znam bardzo dobrze i
Na
ona tak...
Ja też zawsze.
pewno jak będziemy nagrywać na trampolinie, to nie będę zasłaniać. Bo nie chce mi się przez cały dzień.
Bo nie dasz rady.
Znaczy przez
Jakbyś...
Ale nie jestem pewien, czy będziemy na trampolinie.
całą noc.
Ojejciu, co?
Na pewno to zrobimy. Mogę też.
Nie, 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 nie.
Takie lagi były.
Ale zlagowało. Dobra, mam nadzieję, że już to koniec, bo nie chcę też, żeby za długo...
Ty masz dalej od ciebie.
Nie.
Nie. Jestem na arbuzach.
No.
A to gdzie ty jesteś?
Na jakichś prędkościach świata.
Jakich prędkości?
Nie wiesz. A, on dopiero tu jest.
Ty tam jesteś?
No.
No. On jest na bananach.
Czyli ty szybciej weszłaś ode mnie na tą grę?
Nie.
Ty na pewno ona jest tam na dole.
Nie!
Ona jest tu na dole gdzieś.
Wiem, gdzie to jest. Poczekaj, ja tam zejdę do niej. <laughs> Hello!
No.
Dobra, pa.
Dobra, więc jeżeli film wam się spodobał, nie zapomnijcie o łapce w górze. No i pa pa!
Pa! Dzwoneczek i subskrypcja.
Dokładnie, pa!
Pa. Pa.